Siema kochani, z tej strony Dawid P. I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w Big Brain Symulator. Dawno nie było Big Brain i przepraszam, że musimy zacząć tę grę od początku, ale jestem na innym koncie. I, no i tak, pierwsze wrażenia są pozytywne, bo tutaj mapa się zmieniła. Ciekawe, czy są te same mapki, ale tam do końca. Ja tam w księżycu tam trafiłem. Ale ogólnie muszę przejść ten Big Brain od początku, bo dawno, bo dawno w to nie grałem, a i trochę... No bo już, już trochę mapa się zmieniła. Chyba tego billboardu nie było. Ale ogólnie mapa jest większa. I tak można sobie wspinać się po tych chmurach. Ja chcę coina. Ale nadal tego skaczę za mało, aby doskoczyć do tej chmury, z tej chmury do tej. Mam, myślę, że chyba będzie mi łatwiej grać na kompie. Bo ostatnio, gdy to nagrywałem, to było na telefonie, więc było większe lagi. Kupię sobie tą książkę? Nie. Nie, muszę kupić. Ostatnio to też dodali, no bo nie było odcinka o Big Brain, więc ostatnio dodali taką kłódkę. Więc trzeba po kolei wszystko kupować. No ale ogólnie to by się jeszcze przydała nowa, nowy upgrade mózgu. Wiem, na moim innym koncie mam milion, miliardy kasy. Niestety to muszę żyć w biedzie, ponieważ to inne konto, bo właściwie zapomniałem, nie mam pojęcia, jakie było hasło do mojego konta, więc dlatego ja tego ja już nie gram na tym koncie, tylko na swoim starszym. Upgrade'uję sobie mózg. A w sumie to też mogę zrobić kolejnego upgrade'a. I teraz mogę już ponabijać. Ogólnie to ładniej to też trochę wygląda, ale wolałbym ten stary wygląd. Muszę tak dziesięć razy kliknąć. Więc na razie też jest ta szybka książka, albo za mały upgrade mózgu, za mały upgrade mózgu, ale ostatnio gdy zaczynałem, gdy zaczynałem pierwszy odcinek z Big Brain, to ja miałem dwieście i nie mogłem doskoczyć do chmur.
Ale tyle to mogłem dostać się do chmurki. Znaczy, tu akurat się zepsuła, ale chyba speed się też chyba zwiększył. Może było mi trudno mi wychwycić, ponieważ grałem na telefonie, bardzo słabym telefonie, czego lagi były. A na komputerze jest prawie zero lagów. W ogóle już mam dużo lepszy komputer od smartfonu. Dobra, y, niech będzie jakieś y, tysiąc, jakieś sto. Znaczy zobaczycie, jak ile pieniędzy chcę jeszcze. Chcę uzyskać jakieś tysiąc pieniędzy w tym odcinku. I tak chciałem teraz to zrobić, ale wolałbym już sobie upgrade'ować wszystko. A za te sześćset coinów upgrade'uję sobie mózgi, będzie i kupię sobie nową książkę. Jejku, jak dawno nie grałem w Big Brain. A nie, jestem na tą książkę mnie nie stać. Ale teraz muszę dwadzieścia kliknięć zrobić. Ale fajnie się gra po latach. Znaczy to nie było, nie było po latach, tylko po jakichś kilku miesięcy, ale naprawdę dawno nie było odcinka z Big Brain. No bo gdy ja y, grałem, to ja nagrywałem również. Znaczy grałem też y, w jednym odcinku wam też mówiłem, że pograłem sobie trochę sami i właśnie zdobyłem ten milion. Ale ogólnie, ostatnim takim odcinkiem z Big Brain to był z Szymciem. Jak dobrze pamiętam. Szymon to teraz mm, no dawno nie grał. Pewnie jak ja. Okej, mam kolejną chmurę. Ale tu już do tej chmury nie dosięgam, więc sobie sprzedam ten mózg. Ale tu mogę sobie tysiąc wbić. Znaczy chyba, no mam nadzieję, że to tysiąc. Bo ogólnie to jest było dość sporo tych update'ów i ciekawe, czy są nowe książki. Znaczy tak z ciekawości sobie patrzę. U, książka. Chyba nie ma nowych książek, chyba to jest ta nowa książka. Ale ogólnie to chyba nic zbytnio nie dodali z tego czasu, więc jest taka uboga w aktualizacji. Jeśli chcecie, to mogę zrobić kiedyś odcinek z Szymciem. Czym jeśli chcecie. To jest taki powrót na razie. pięć minut zrobiłem. Będzie e, e, krę, ten kręcił to, i będzie to, będzie to rewolucja tej, tej, tej serii. Tak, mam tysiąc kasy.
Kupię sobie lepszą książkę. I od razu muszę kupować. Ale ogólnie mi się podoba ta, podobała mi się ta gra. Bo ja ją, no podobała mi się ta gra, więc ym, chętnie w nią grałem, ale teraz o niej całkowicie zapomniałem. Tak trochę myślę, że Big Brain jest trochę tak jak Bubblegum potraktowany. Czyli ktoś przyszedł skądś i ją zepsuł i poszła ta gra w dół, że nie istnieje. Jakby co, to ja czasem wracam do Bubblegum, ale ja tam jeszcze nie zrobiłem odcinka, bo jakaś minuta, dwie i mi się nie chce. Ta dwie i mi się nie chce grać. Grać w to. Ogólnie to jest, ogólnie też trochę odcinków nie było. Znaczy, to chyba było, no bo ostatni odcinek był to o tym, o tych kurnikach. Znaczy wiem, no bo jest napisane po angielsku, więc nie pamiętam, ile ta przerwa trwała. Chcę króciutka przerwa, bo to już chyba nie jest przerwa, tylko taka, no można powiedzieć, że króciutka przerwa. Ale ogólnie to mi się nie chciało nagrywać. A o Szymcia kanale. Nie mam pojęcia, co się dzieje, bo do, ta, do Szymcia również nie dzwoniłem, więc um, może być u niego tak samo. Ale ja ostatnio też byłem z Szymciem, więc um, właściwie to może... No, Szymon mi kiedyś mówił, że wrzucił kilka filmów, ale to się nie wyświetlały, bo były niepubliczne, więc nie, nie takie, tak jak kiedyś. Ktoś ma moją czapkę. Właściwie to ja lubię tą czapkę, bo mi do tego skina fajnie mi się podoba a ta czapka. Dobra, czy mogę kupić kolejną książkę? Jeszcze nie. Jeszcze nie mogę kupić kolejnej książki. osiem minut nagrywamy. No, trochę troszeczkę nudny ten odcinek, znaczy... Hmm, może nie, bo... <coughs> Przepraszam. No bo jest po, po, da, dawno temu... Dawno temu nagrywałem pierwszy odcinek, więc znaczy odcinki.
I tak to mogę zarabiać. I trochę tu na przykład zauważyłem, że tutaj jest napis miliony ten sell. Kiedyś to akurat mi się zdarzyło takie coś, że, znaczy zdarzyło mi się kilka razy, że mi się po prostu pojawiało, że, że się pojawiła wersja polska. I tu na górze macie licznik F P S-ów. No bo z tej nowej nagrywarki, ale ja nie nagrywam z tej nowej nagrywarki, bo jest straszliwe niewygodna. Chciałbym to przeczytać ten dolny róg, co pokazuje kursorem. No bo jest zasłaniany i nie można go zobaczyć w ogóle, bo ten przycisk zasłania, więc trochę nie pomyślałem. Bo to jest takie narzędzie do grania. Nie jest wymagane, ale może pomóc w rozgrywce. Nie oznacza, że to mi w ogóle pomaga. Okay. Owszem, mógłbym nagrywać w cztery K, ale niestety nie nagrywałem, bo coś się zepsuło. Czy może się nie zepsuło, ale sobie upgrade'y. Że jeśli nacisnę sobie Alt i Z, to wtedy, to wtedy się jeszcze nie pojawia, tylko po jakimś późniejszym czasie. I ja tak sobie klikam, klikam, a potem się pojawia kilka razy. I to wtedy też nie jest takie fajne. Więc yy, cztery K jeszcze nie. Chociaż już takie promne filmiki mam. Po prostu męczę się z tą nagrywarką. Ta Windowsowa jest dla mnie najlepsza, moim zdaniem. I tak live'y mogłem nadawać, ale tam wolałbym już nadawać z tego programu, bo jest wygodniejszy. Znaczy, owszem, może mniej ma funkcji, wrzuca mi automatycznie i nie muszę wchodzić do studio. Do studio. Ale wtedy to jest wygodniejsze, bo właśnie nie trzeba się z tym męczyć. Trzeba się z tym męczyć, więc mm, moim zdaniem to ta nagrywarka Windowsowa jest taka najlepsza. Oraz ta, którą... oraz O B S Studios. Nie mam pojęcia, czy te O B S Studios y, to jest popularny. Chyba jest popularny. No, ale ja nie mam pojęcia, jak to youtuberzy robią. Że takie screeny. No mógłbym dać jakiś obrazek, ale ja nie mam pojęcia, jak to się robi. Nie musicie mi podpowiadać. <laughs> Kiedyś to znajdę pewnie.
Gra się dużo zmieniła, no. Na przykład tej fontanny chyba nie było. Znaczy, no, na pewno nie było. Potem te portale. Ciekawe, czy dodali nowe. Ogólnie nic nie dodali nowego, tylko większą mapę i trochę zmienionych przycisków. No, więc w sumie niewiele się zmieniło, ale trochę się zmieniło, sorry. No, bateria mi się rozładowywała, więc no, trudno. Musiałem podłączyć. Ogólnie też trochę nie grałem w Robloxa, ale to już z tego względu, że już mi się nie chciało, więc mm, już to nie jest wina tego, że po prostu przerwy w nagrywaniu. Nie, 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 no ja sobie gram też wtedy, gdy e, sobie gram też również wtedy, gdy ja nie nagrywam. On ma tą samą czapkę, ale jest ona za darmo, więc... Ale ja lubię tą czapkę, bo mi tak moim gustem, może nie najlepszym gustem, ale po prostu mi pasuje. Każdy może mieć własne zdanie, więc może dla niektórych czapka może nie rozpoczynywać, ale ta czapka i kolor skóry to powinno być jakiś element taki rozpoznawalny mnie. A i tak mnie nikt nie zna, więc szkoda. Weźcie, ale słuchajcie, weźcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na, dla mnie. Ja się cieszę z każdej subskrypcji. Nie jestem takim youtuberem, którego o, cel. Chciałbym mieć kilkanaście tysięcy subów. Każdy by chciał kilkanaście tysięcy subów, takich jak ja. Ale ja się cieszę z każdej subskrypcji, nie jestem za zarabianiu pieniędzy, ja już to mówiłem. Nie musicie, ale możecie. Ale możecie mi sprawić przyjemność. I taką motywację. Bo, bo motywują niektórych takich widzę. Mogłem też kupić sobie lepszy mózg, ale ja chciałem tą nową książkę. No, jeśli chodzi o zarabianie też pieniędzy, to ja nie mogę zarabiać pieniędzy, bo nie mam tysięcy subów. Więc y, tak naprawdę to nie będę zarabiać. Jeśli tak miałbym się się utrzymać, to już nawet Amus jest lepszy ode mnie. Szymon ma, jest lepszy ode mnie. Ja go subskrybuję, wiem, no, ale już nie, nie pamiętam, ile ma subów. Nie chcę na razie sprawdzać, ponieważ wtedy mnie wywali i nagrywanie. Wystarczy tylko przejść. Hmm, nie tu.
O B S Studios to też jest taki fajny program. To jest bardziej zaawansowany, ale nie używam tych ich funkcji, zbytnio funkcji, ale używam głównie tego programu do transmisji obrazu. To jest cel, którego ja pobrałem ten program, nie do nagrywania, chociaż nagrałem, może nagrałem niektóre, może nagrałem odcinki, ale głównie miałem taki cel, że będzie to odcinek. Będzie to program do robienia live'ów, jak pewnie większość youtuberów. Gdzie by tu jeszcze skoczyć? Znaczy już można już na tym no tutaj skoczyć, więc na chmury, więc mm, już jest to dobre. Dobre jest już ten mózg, tylko że tutaj akurat zmienili trochę troszeczkę mapę startową i muszę tutaj sobie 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 poradzić. Ale dobra, wracajmy. Nie mam pojęcia, czy już kończyć odcinek, ponieważ ostatnio mam problemy z dyskiem. Znaczy nie chodziło mi, że nie działa mi dysk, tylko po prostu mam mało pamięci w dysku. Co się stało? Co się stało? Nogi mi się zaklinowały. Po prostu nogi mi się zaklinowały. dziesięć tysięcy to na bank. No bo ten, no bo ten nubek stoi. Znaczy to nie jest nubek, ale ktoś nubko stroił. A kolicja tutaj działa, więc tutaj stoi i nic nie robi. Upgrade. No, właściwie to byśmy mogli też zakończyć za chwileczkę. Bo ja bym chciał jeszcze szybciej nagrać kiedyś. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I zostawcie łapeczkę w górę dla mnie. Lubię, jak dostajecie, jak dostają łapeczki w górę, znaczy ja dodaję te łapki, ale ja bardzo lubię, jak ktoś daje mi subskrypcję też również, widać, jestem bardzo zadowolony. I ma tą chyba tą taką samą głowę jak w pierwszym odcinku z tej serii. Więc naszykujcie się, będą kolejne odcinki. Ale na razie, ale nie dzisiaj. Znaczy chyba nie dzisiaj. Po prostu, ale nie teraz, więc żegnam się z Państwem. A nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Znaczy jeszcze, chciałbym jeszcze jedną rzecz zrobić. Ostatnią rzecz, czyli ostatni upgrade w tym dzisiejszym odcinku.
No, książki nie kupię, ale chyba upgrade'u mózgu sobie kupię. I na razie to tyle. Dzięki za oglądanie, no i cześć. Cześć, pa. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. No na razie. Już naprawdę na razie.